To pierwszy, ważny egzamin w ich życiu. Tegoroczni przyszli absolwenci szkoły podstawowej przystąpili dziś do sprawdzianu szóstoklasisty. W tym roku po raz pierwszy na nieco innych zasadach. Egzamin bowiem składał się z dwóch części.
Pierwsza część to sprawdzanie wiadomości z języka polskiego i matematyki. Druga część to język obcy nowożytny. W przypadku naszej szkoły jest to język angielski.
Część pierwszą uczniowie pisali przez 80 minut, część drugą przez 45 minut. Chyba że uczeń uprawniony jest do pisania egzaminu w wydłużonym czasie, wówczas jest to 120 minut na część pierwszą i 70 na drugą.
Uczniowie piszą w 7 salach egzaminacyjnych. Podzielone zostały na mniejsze grupy, cała grupa, żeby stworzyć jak najlepsze warunki.
Uczniowie pomiędzy pierwszą a drugą częścią sprawdzianu mieli kilkunastominutową przerwę na zregenerowanie sił.
Rada Rodziców była tak miła, że zasponsorowała tutaj zakup pączków i soczków, żeby każdy, kto nawet jakby nie wziął kanapki, to mógł się posilić. W sali gimnastycznej rozłożyliśmy materace, żeby sobie mogli usiąść, a nawet sobie troszkę poleżeć, jak będą mieli ochotę, i spędzić spokojnie ten czas do drugiej części, żeby do tej drugiej przystąpić również w pełni sił.
Po pierwszej części egzaminu podpytywaliśmy uczniów, jak oceniają poziom trudności egzaminu, a ci odpowiadali jednogłośnie.
Był łatwy, bardzo łatwy. No według mnie poszedł bardzo dobrze mi test.
Wypracowanie się łatwo pisało, te zadania otwarte z matematyki też takie nawet proste.
Test był łatwy, nie miałem żadnych trudności z napisaniem testu.
Prosty był, bardzo prosty, opowiadanie było, więc proste było.
Podczas takich testów należy wziąć pod uwagę, że wyniki nie zawsze mogą przekładać się na faktyczny poziom wiedzy uczniów.
Zdarzają się sytuacje, kiedy uczeń jest zestresowany i mimo iż jest super przygotowany, no coś tam może mu nie pójść dobrze, ale oczywiście wszyscy tutaj przygotowywaliśmy się dość długo. Myślę, że wszyscy napisali na miarę swoich możliwości.
A uczniowie z publicznej szkoły podstawowej nr 1 w Ostrowcu Świętokrzyskim co do stanu swojego przygotowania są spokojni.
Łatwe były zadania z polskiego, z matematyki. Ogólnie grunt to dobre przygotowanie.
No jak się wszystko umie, no to łatwe, nie?
Wynik egzaminu nie ma wpływu na promocję do gimnazjum. Udział w nim jest jednak obowiązkowy. Dla tych, którzy z przyczyn losowych nie mogli do niego przystąpić, zaplanowano inny termin, 1 czerwca. Wtedy też uczniowie poznają wyniki dzisiejszego sprawdzianu.